Cześć wszystkim, tu Gosia Piecha z Centrum Języka Angielskiego Cel. Witam Was serdecznie w serii krótkich lekcji pod tytułem Słówko do egzaminu ósmoklasisty. Chodźcie teraz ze mną do mojego komputera i zobaczcie, czego się dzisiaj nauczymy.
Dzisiejszym słówkiem do egzaminu będzie słówko nastawiać. I dodatkowym słówkiem będzie budzik, ponieważ użyłam tutaj takiej sytuacji. Popatrzmy sobie na nią. Myślę, że każdy z Was był w, w takiej sytuacji, że się budzicie i y, zdaliście sobie nagle sprawę, że zaspaliście, bo na przykład nie nastawiliście budzika. I tak właśnie ma tutaj ten nasz chłopczyk z obrazka. Popatrzmy sobie na to, co on mówi. Mówi: o nie, zapomniałem nastawić mój budzik, spóźnię się do szkoły. Jest to straszna sytuacja. <laughs> Zastanówcie się, jak, jak to powiedzieć po angielsku. Jeśli chcecie, możecie sobie zatrzymać na chwilkę nagranie i jak będziecie gotowi, to wróćcie. Dobrze, popatrzmy sobie, jak to będzie brzmiało. Oh no, I forgot to set my alarm clock. I'm going to be late for school. Czyli ustawiać, nastawiać to będzie set. Myślę, że znacie też takie słówko jak settings, bo na przykład czy tam w telefonie, czy nie wiem, gdzieś na jakimś sprzęcie, w telewizji są zawsze ustawienia i czasami piszę po angielsku settings, tak? Czyli to są ustawienia, a ustawiać, nastawiać coś to będzie set. Tutaj też chciałam Wam jeszcze zwrócić uwagę na, właściwie przypomnieć na wyrażenie be going to, tak? Czyli Wy to często znacie jako mieć zamiar coś zrobić, tak? Na przykład mam zamiar pojechać albo mam zamiar pójść do kina. I'm going to go to the cinema at the weekend. Tak, na przykład w weekend. I mówię, co zamierzam zrobić przez weekend, czy tam w najbliższej jakiejś przyszłości, jakie mam plany, zamiary. Ale tutaj zobaczcie, to be going to jest troszeczkę inaczej użyte. Ja to przetłumaczyłam jako spóźnię się do szkoły. Czyli ten chłopczyk tutaj, on przewiduje, że spóźni się do szkoły. Be going to też właśnie możemy użyć, jak coś przewidujemy. Takim typowym książkowym przykładem jest taka sytuacja, że na przykład widzimy na dworze jakieś czarne chmury i mówimy it's going to rain, czyli będzie padać. Przewidujemy deszcz na podstawie tych chmur. Ponieważ be going to zazwyczaj użyjemy do przewidywania czegoś, jeśli mamy jakąś podstawę do tego, na przykład coś widzimy, coś słyszymy. Okay? No i tutaj podstawą do tego przewidywania jest to, że on nie nastawił budzika, tak, no i zaspał i na tej podstawie on przewiduje, że spóźni się do szkoły. Dlatego taka forma tutaj jest najlepsza. I'm going to be late for school. Ok. Dobrze. Powtórzcie teraz za mną to zdanie. Oh no, I forgot to set my alarm clock. I'm going to be late for school.
Super. I jeszcze teraz zauważyłam, że też przypominamy sobie tutaj czas przeszły od czasownika forget, czyli zapominać, i druga forma to forgot. Dobrze. Od dzisiaj, od dzisiejszego odcinka, zawsze na koniec zadam Wam jakieś pytanie, ok? I mm, mam do Was prośbę, żebyście napisali swoje odpowiedzi w komentarzu. I dzisiejszym pytaniem jest: what time do you set your alarm clock for? Czyli na którą nastawiacie swój budzik. Dobrze, napiszcie odpowiedzi w komentarzu. Jestem ciekawa, na którą, o której wstajecie. Ja też napiszę moją odpowiedź. Okay? Jeśli tam zrobicie jakieś błędy, to ja Wam je poprawię. Dziękuję Wam już za uwagę. Jeśli chcecie się razem ze mną pouczyć do egzaminu ósmoklasisty, zapraszam Was na mój kurs E osiem A na sto procent. Link do szczegółów tego kursu znajdziecie w opisie pod filmem. I zapraszam Was też do subskrybowania tego kanału, żeby być na bieżąco, oraz zostawcie łapkę w górę, jeśli film Wam się podobał. Dziękuję Wam już za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!